Jakieś piły, narzędzia.
O, kable.
Tata, ja pomyślałem.
O, patrz, ej, może taką dla mnie różowiutką.
Wielkie różowiutką. Mm, weź.
No co?
Nie założysz jej na to, co ty...
Ja częściej ja używam.
Ale ty nie możesz założyć. Ale ty nie możesz za co ten. Nie możesz, nie.
Nie?
To nie jest tak. Taki fajny ten.
Hmm. Tostery. Paczki piły.
Piła motorowa.
Mm. A patrz, a tam tutaj są takie fajne.
E, to ten.
No. To ta dmuchawa, nie? Taka tam.
Tata, ja sobie zniknąłem.
Idziemy dalej.
Ale do pszczół nie chcesz co?
<laughs> To nie jest do pszczół. Tutaj jest taki śmietnik trochę.
O.
A y, od telefonu futerały.
Ale powiem ci, że ja futerał do telefonu bym sobie kupiła, tylko weź, weź teraz tutaj.
No to patrz.